Takimi mieczykami to sobie można najwyżej w zębach podłubać.
W kikach szczeznąć.
Topór, to jest to.
Możemy chwilę pogadać? Przykro, gdy ktoś taki jak Bran umiera. Wszyscy mówią, że był dobrym królem.
Bo o zmarłym nie godzi się mówić inaczej.
To znaczy, że się z tym nie zgadzasz?
Bran całe życie spędził na morzu, a jak go nie było, odżywały zatargi, które toczyły wyspę od środka. Wtedy ludzie pomstowali, że nie ma komu rozsądzać sporów. Ale potem Bran wracał z łupami, urządzał uczty, miód lał się strumieniami i ludzie znowu go kochali.
Bywaj.
Ciągną tacy z kontynentu, a potem ich trupy trzeba z karczmy wynosić.
Ciemność za tobą.
Miecze na plecach tachać.
Ciemność przed tobą.
Ale jesteś paskudny.
To chyba tutaj. Zobaczymy, czy to coś dało. Czas wrócić do Udalryka.
Służymy tej, która jest dziewica. Precz.
He? Nigdy nie znałem kogoś tak odważnego i tak oddanego bogom. Wstyd.
Ale czemu? Czemu to zrobiłeś?
Co się dzieje?
Udalryk. Głosy kazały mu wyłupić sobie oko.
Co? Czemu to zrobiłeś?
Taka była wola bogów. To ofiara za Akiego.
Kiedy bogowie przemówili? Zaraz jak wypłynąłem?
Jakiś czas potem zmogła mnie senność, położyłem się. Wtedy objawili mi swoją wolę.
Zawsze przemawiają, gdy śpisz?
Zawsze.
Co wtedy widzisz? Wzywają cię w jakieś konkretne miejsce?
Do mojego dawnego domu każą palić pochodnie i przemawiają z cienia.
Czego dokładnie chcieli bogowie, pamiętasz? Co ci powiedzieli?
Byli źli. Głos powiedział: podły człowieku, nie pomogłeś jakiemu, a teraz nie popłynąłeś błagać o przebaczenie. Wykol sobie oko, cierp i żałuj za zło, którego dokonałeś.
Bogowie objawili ci kiedyś swoją postać? Czy zawsze to tylko cień?
Raz jeden zebrałem się na odwagę i we śnie roznieciłem mocniej pochodnie. Wtedy ujrzałem zatartą postać siedzącą w cieniu.
Bogowie zawsze oczekują, że złożysz im w ofierze swoje cierpienie?
Tylko ono jest im miłe, dlatego chcą go coraz więcej.
Powiedziałeś, że bogowie przemawiają z cienia. To dlatego nie pozwalasz palić tu światła?
W moich snach czasem widzę ich postać, gdy pochodnie palą się wystarczająco jasno.
To wielki zaszczyt widzieć bogów. Może gdyby w domu było jaśniej, widziałbyś ich też na jawie.
Zwykli ludzie nie są godni oglądać ich oblicza.
To nie duch brata go prześladuje. Zwróciłem miecz i nic się nie zmieniło.
No to co mu jest?
Możemy gdzieś porozmawiać na osobności?
Chodźmy do pokoju gościnnego. No więc, wiesz, co to jest?
To Him, istota pokoniunkcyjna, bardzo rzadka i bardzo groźna. Przyczepia się do człowieka, który popełnił podły czyn. Przez lata żeruje na jego bólu, podsyca wyrzuty sumienia, w końcu zmusza do okaleczenia.
Brzmi niewesoło. Da się go jakoś pokonać?
Teoretycznie są dwa sposoby.
Hima podobno można oszukać. Ktoś musi udać, że robi coś potwornego. Wtedy przeniesie się na nową ofiarę. Kiedy zrozumie, że został oszukany, będzie musiał odejść.
Musimy spróbować.
Nie znam nikogo, komu by się to udało.
Może po prostu nikt nie znalazł dobrego podstępu. A jaki jest ten drugi sposób?
Wiedźmińskie bestiariusze mówią, że trzeba spędzić noc w leżu Hima, razem z osobą, którą prześladuje.
Znaczy w nawiedzonym domu. Przyjemnie to tam nie jest, ale chyba nocowałeś już w gorszych warunkach.
Na samym nocowaniu się nie skończy. Trzeba wypłoszyć Hima. Musi wyjść z cienia i pokazać swoją postać. Dopiero wtedy będzie można go zranić.
I na pewno będzie chciał oddać.
Widziałaś Udalryka. To nie będzie łatwa walka.
Wiem, że jesteś sceptyczny, ale chociaż spróbujmy znaleźć sposób, jak oszukać Hima.
To może nie być takie proste. Zresztą żadna z metod nie jest doskonała.
To znaczy?
Him to demon, a te bardzo trudno podejść. Do tego oszukujący nie może wiedzieć, że oszukuje.
Co?
Him przyczepia się do człowieka, który popełnił jakiś paskudny czyn. Wzbudza wyrzuty sumienia i karmi się jego żalem. Problem w tym, że jeśli oszukujący jest pewien, że nie zrobił nic złego, Him to wyczuje.
Czyli jeśli jedno z nas wpadnie na jakiś pomysł, nie może o nim powiedzieć drugiemu, tak? Inaczej podstęp się nie uda.
Właśnie.
No a co z tą drugą metodą?
Udalryk może nie wytrzymać całej nocy w leżu Hima.
Myślisz, że Him będzie chciał go zabić?
Sam z siebie nie, wtedy straciłby żywiciela. Udalryk jest wycieńczony. A dom wywołuje w nim złe wspomnienia i silne poczucie winy. Him na pewno nie przepuści takiej okazji. A im więcej bólu sprawił Udalrykowi, tym silniejszy się stanie.
I groźniejsze dla ciebie. Obie metody wydają się ryzykowne, ale dalej myślę, że powinniśmy spróbować podstępu.
Nie wiem, nie jestem przekonany.
Błagam, tylko mi nie mów, że w takich kwestiach też się słuchasz Yennefer. Zresztą jeśli nic nie wymyślimy, zawsze możesz zrobić to po wiedźmińsku.
O co ci chodzi z Yennefer? Już któryś raz o niej wspominasz.
O nic, po prostu zauważyłam, że jesteście bardzo zgodni.
Chcesz powiedzieć, że wzięła mnie pod pantofel?
<laughs> Nie to, żebyś był jakiś wyjątkowy. To chyba dotyczy wszystkich mężczyzn. Nieważne, nieokrzesany Skelligijczyk, odważny rycerz czy twardy wiedźmin. Każdy z was w końcu daje się urobić i we wszystkim słucha się kobiety.
I żeby ci udowodnić, że się mylisz, mam cię teraz posłuchać.
Dopóki nie mam na imię Yennefer, ryzyko pantoflarstwa nie zachodzi. No i pamiętaj, że jak nic nie wymyślimy, zrobimy to po twojemu.
No dobra, niech będzie. Spróbujmy oszukać Hima.
Dobra decyzja.
Jedyne miejsce, w którym możemy coś zdziałać, to leże Hima, nawiedzony dom.
No to prowadź.
Nie ma co zwlekać.
Rozejrzyjmy się.